Nowenna chorych do Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zakończenie nowenny. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Litania do Najświętszej Maryi Panny z Lourdes. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Najświętsza Panno w Lourdes objawiona, módl się za nami. Najświętsza Panno pokutę zalecająca, módl się za nami. Najświętsza Panno uzdrawiające źródło wskazująca, módl się za nami. Najświętsza Panno potwierdzająca swe niepokalane poczęcie, módl się za nami. Niepokalana Córo Boga Ojca, módl się za nami. Niepokalana Matko Syna Bożego, módl się za nami. Niepokalana Oblubienico Ducha Świętego, módl się za nami. Niepokalana Świątynio Trójcy Przenajświętszej, módl się za nami. Niepokalane odzwierciedlenie mądrości Bożej, módl się za nami. Niepokalana Jutrzenko Sprawiedliwości, módl się za nami. Niepokalana Arko Przymierza, módl się za nami. Niepokalana Dziewico krusząca głowę węża piekielnego, módl się za nami. Niepokalana Królowo Nieba i Ziemi, módl się za nami. Niepokalana Skarbnico łask boskich, módl się za nami. Niepokalana Drogo do Jezusa wiodąca, módl się za nami. Niepokalana Dziewico wolna od grzechu pierworodnego, módl się za nami.
Niepokalana bramo niebios, módl się za nami. Niepokalana gwiazdo morza, módl się za nami. Niepokalana Matko Kościoła Świętego, módl się za nami. Niepokalane źródło wszelkich doskonałości, módl się za nami. Niepokalana przyczyno naszej radości, módl się za nami. Niepokalany wzorze wiary, módl się za nami. Niepokalane źródło Bożej miłości, módl się za nami. Niepokalany znaku naszego zbawienia, módl się za nami. Niepokalane światło aniołów, módl się za nami. Niepokalana nauczycielko apostołów, módl się za nami. Niepokalana chwało proroków, módl się za nami. Niepokalana potęgo męczenników, módl się za nami. Niepokalana opiekunko wyznawców, módl się za nami. Niepokalany wzorze dziewiczej czystości, módl się za nami. Niepokalana radości ufających Tobie, módl się za nami. Niepokalana obrono grzeszników, módl się za nami. Niepokalana pogromicielko wszelkiego zła, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Módlmy się. Matko Najświętsza, słynąca w Lourdes wielkimi łaskami, przez dobroć, jakiej dajesz tyle dowodów w tym wybranym miejscu, błagamy Cię pokornie, uproś nam wszystkie cnoty, aby nas uświęciły oraz wyjednaj nam zupełne zdrowie duszy i ciała i dopomóż, abyśmy go użyli na chwałę Boga dla dobra bliźnich i zbawienia duszy. Amen. Modlitwa chorego. Panie, prosiłem Cię o siłę, aby mi się dobrze wiodło, a Ty pozwoliłeś mi stać się słabym, abym nauczył się posłuszeństwa.
Prosiłem o zdrowie, aby mógł dokonywać wielkich rzeczy, a otrzymałem chorobę, by czynić co lepsze. Prosiłem o bogactwa, aby być szczęśliwym, a stałem się biednym, by być nędzarzem. Prosiłem o władzę, aby ludzie mnie podziwiali, a jestem bezsilny, aby zatęsknić za Tobą. Prosiłem o przyjaźń, abym nie musiał żyć samotnie, a Ty dałeś mi serce, abym kochał wszystkich moich braci. Nie otrzymałem nic z tego, czego się spodziewałem. Nie otrzymałem nic z tego, o co Cię prosiłem. Prawie że wbrew mojej woli zostały wysłuchane moje niewypowiedziane modlitwy i jestem obdarowany najbardziej ze wszystkich. Dzięki Ci, Panie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Modlitwa świętego Ignacego Loyoli. Henri Lasserre, literat i publicysta dobrze znany we Francji, będąc zagrożony ślepotą, użył za poradą swojego przyjaciela wody ze źródła w Lourdes, która natychmiast go uzdrowiła. Uzdrowienie to utrzymywało się przez całe jego długie życie, przez kilkadziesiąt lat, niezmiennie, pomimo ciągłej pracy umysłowej, pisania i czuwania po nocach, połączonego z jego literackim zawodem. Pisał: przez długie lata cieszyłem się doskonałym wzrokiem. Nagle latem tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku zaczął się stopniowo pogarszać. Przypisywałem to przeforsowaniu, ponieważ przez kilka tygodni pracowałem intensywnie do późnej nocy. Postanowiłem przeto wypocząć, lecz mimo to poprawa nie następowała. Przeciwnie, pogorszenie stale postępowało, zapisane przez okulistę środki nic nie pomagały. Choroba wciąż postępowała. Przeczytanie trzech wierszy książki wystarczyło, by w głębi gałek ocznych wywołać nieznośny ból i zamglenie wzroku. Zaniepokojony wróciłem do Paryża, gdzie serdeczny mój przyjaciel namówił mnie, abym udał się do jednego z najsławniejszych specjalistów. Tak też uczyniłem, a sprawa była widocznie poważna, skoro doktor po zbadaniu mnie zażądał konsylium z udziałem drugiego znanego specjalisty. Rezultatem tej narady i badań było przepisanie ciemnych okularów i absolutny zakaz czytania. Pomyślałem, że tracę wzrok. Zwierzyłem się z tych podejrzeń przyjacielowi, który mnie wyśmiał. Po kilku dniach powrócił jednak do tej rozmowy.
Słuchaj, rzekł, a gdybyś tak spróbował wody z Lourdes, tyle piszą o tych cudownych uzdrowieniach, może i tobie pomoże. Prawda, byłem katolikiem, tego jednak mój przyjaciel nie wiedział, że będąc niedowiarkiem przestałem praktykować obowiązki religijne już dosyć dawno, a w cuda, zwłaszcza zdarzające się w dziewiętnastym wieku, nie bardzo wierzyłem. Stan moich oczu pogarszał się jednak coraz bardziej i pomimo oszczędzania ich, pomimo że całkowicie zaprzestałem czytania i pisania, zacząłem widzieć wszystko jak przez mgłę, pokrytą czarnymi plamkami. Pod wpływem ponownej namowy przyjaciela zamówiłem wodę z Lourdes. Po kilku dniach, gdy wracałem z przechadzki do domu, portier zatrzymał mnie, mówiąc: jest tu dla pana jakaś skrzyneczka z poczty. Była to woda z Lourdes. Doznałem dziwnego wzruszenia. Nie mogąc zdobyć się na odwagę otworzenia skrzynki, poszedłem do przyjaciela. Wzrok miałem już tak słaby, że musiałem iść ostrożnie i powoli, aby nie potrącać przechodniów, których sylwetki widziałem jak przez mgłę. Świat zewnętrzny rysował mi się coraz mniej wyraźnie i może dlatego coraz silniej rozrastał się świat wewnętrzny, w którym Bóg miał swoje miejsce, bo on przecież wiary nie utracił. Jakaś obawa wstrzymywała mnie przed odkorkowaniem butelki, zanim się wyspowiadam, a jednocześnie popychała do tego gwałtowna chęć. Z ust wyrwała się modlitwa: Boże Wszechmogący, odpuść mi grzechy, a Ty, Boga Rodzico, ulituj się nade mną, usuń ślepotę mej duszy i mych oczu. Uczułem przypływ gorącej i silnej wiary. Odkorkowałem butelkę, ulałem na spodek wody i zamoczywszy w niej chusteczkę, przetarłem nią natychmiast czoło i oczy. Wszystko to trwało razem niecałą minutę. Któż zdoła zdać sobie sprawę z uczucia, jakiego doznałem? Nie potrafię określić tego słowami. Było to uczucie radości, graniczącej niemal z przerażeniem. Ledwie dotknąłem zwilżoną chusteczką powiek i otworzyłem oczy. Wisząca przed nimi mgła rozwiała się błyskawicznie, bez śladu. Dzień był jasny, przedmioty wyraźne, widziałem najdrobniejsze szczegóły. Uleczenie było zupełnie nagłe. Nie wierzyłem własnym zmysłom. Ukląkłem ponownie i dziękowałem Bogu.
Świadectwo pochodzi z książki Lourdes. Wezwanie do pokuty, wydawnictwo Rosemaria. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nie przegap kolejnej modlitwy. Subskrybuj, obserwuj, zapisz się na stronie nowenny kropka p l. Nabożeństwo zostało przygotowane w oparciu o książkę Lourdes. Wezwanie do pokuty, wydawnictwo Rosemaria.